Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam klawiaturę membranową rhod 400 od Genesisa. Zapraszam do oglądania. Genesis rhod 400 to klawiatura wykonana przeciętnie, jest w całości plastikowa z dwiema metalowymi wstawkami. I o ile samo tworzywo nie jest złej jakości, to niestety klawiatura jest bardzo podatna na uginanie, szczególnie w środkowej części. Jest tutaj układ klawiszy US, czyli duży Shift, długi Backspace, duży Enter. Na pokładzie znajdziemy również przyciski multimedialne aktywowane poprzez przytrzymanie FN. Od spodu klawiatura została wykonana z czerwonego plastiku, który według mnie nadaje agresywności i pokazuje, że jest to sprzęt dla graczy. Znajdujemy tutaj 4 stopki antypoślizgowe oraz dwie nóżki do regulacji wysokości, które niestety nie są gumowane. Możecie zauważyć również 4 miejsca, gdzie przykręcane są wcześniej wspomniane metalowe wstawki. Śruby te stykają się z blatem i bardzo łatwo go rysują. Kabel nie posiada materiałowego oplotu, ma 180 cm długości, a zakończony jest standardowym wtykiem USB z pozłacanymi stykami. rhod 400 posiada podświetlenie w trzech kolorach: czerwonym, niebieskim i fioletowym. Możemy je ustawić w trybie stałym, 5 poziomów jasności lub przełączania się kolorów. Podświetlane są zarówno klawisze, jak i nakładki. Iluminacja jest w miarę jednolita, chociaż widać punkty świecące mocniej. Ocena tej klawiatury to 6 na 10. Plusy: cena, podświetlenie, anti-ghosting, wyprofilowanie klawiszy. Minusy: waga. Klawiatura jest za lekka i z łatwością przesuwa się po biurku. Jakość wykonania, brak kabla w oplocie. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!